Siema ludzie, tutaj Klimek, witam w kolejnym odcinku Hotline Miami. To będzie trzeci odcinek po troszkę dłuższej przerwie. Nie nagrywałem ze względu na to, że miałem mało czasu i zająłem się tylko Smite'em, bo Smite cieszy się na kanale największą popularnością, zatem jego tutaj faworyzowałem, był codziennie. No i teraz znalazłem troszkę więcej czasu, więc popykam sobie w Hotline Miami, w Layers of Fear także, które zostało zaniedbane. Nagram trochę na zapas, żeby nie było później problemów. Okej, przechodzimy już do gry. Tutaj jest ta nasza prostytutka, co ją uratowaliśmy ostatnio. I mamy też skrzynkę pocztową, jedna wiadomość. Tak w ogóle jest jeszcze 11 maja 89 rok, więc trochę później już. Tu Dave ze służb dezynsekcyjnych miasta Miami. Potrzebujemy cię. Klient mieszkający na 104 ulicy ma problem ze szkodnikami. Postaraj się jak najszybciej tym zająć. Po twoim wyjściu ktoś przyjdzie posprzątać. Pamiętaj, żeby nie zakłócać spokoju innych lokatorów. Klik. Więc coś sobie myślę, że może być jakaś cicha misja, skoro mamy nie zakłócać spokoju lokatorów. Zero broni? Zobaczymy. Wsiadamy do samochodu. To jest piąty chapter. Pełny dom. Wskazówka, zwracaj uwagę na szczegóły. Na takie szczegóły jak ta wskazówka mniej więcej? Nie wiem. Okej, jaką tu maskę wziąć? Oko do sekretów. Są tu te sekrety, jakieś małe gówna rozsiane po mapie, ale żeby to dojrzeć, to trzeba naprawdę mieć bystre oczy albo tą maskę. A ja wolę jakąś inną, z innymi profitami wziąć. Zabójcze drzwi. Szybki chód. Szybki chód to jest ciekawe. A weźmy sobie, zobaczymy. Chociaż w sumie te drzwi też by się przydały, albo te zabijanie na strzała. Dobra, tego można tutaj sprzątnąć nożem. Tylko ten niech sobie wyjdzie, bo na razie on ma tutaj broń i za wiele nie zrobię. Chyba że będzie tak stał. O Jezu. Chyba nie żyje. Halo, kolego. O kurde. Dobra. Troszkę lipa. A gdzie ten się podział stąd? Już go nie ma. Dobra, zrobimy to szybciej trochę, jak nie ma ich. Tutaj nie ma drzwi, więc pies nas może zauważyć. O Jezu! Jak się wszyscy zlecieli, to ja nie mam szans. Trzeba to zrobić po cichu, zdecydowanie bez udziału tutaj broni palnej.
O kurde, pies. Dobra. Dwa razy combo. Coś tu będzie. Tam jest w kuchni. Tutaj można się dostać tędy tylko, ale ten w kuchni mnie zauważy, zatem najlepiej tutaj będzie pójść jakoś, tylko tamten ma broń, więc trzeba by było tego jakoś drzwiami ogłuszyć, a w tego rzucić. Niech podejdzie. Dobra, świetnie. I tutaj podobnie, tylko mamy psa. Nie wiem, czy psa mogę ogłuszyć tak drzwiami. Oj! Lipa. To już zrobię szybko. Bez zbędnych tutaj ceregieli. O, piesek kolejny. Ło! Jak ja to zrobiłem? Zagryzł mnie, no. Bez jaj. Bez twarzy raczej. Pewnie słyszycie teraz myszkę, albo nie, zależy czy wyciszyłem, czy nie. Bo strasznie klikam, nową myszkę zamontowałem i jest znacznie głośniejsza. Tego z bronią przydałoby się wyeliminować także, tylko nie wiem, jak to zrobić. Wyjdzie? No może nóż wezmę. Dobra, jest, gitara. Teraz mamy czterech aż w pokoju tutaj, jednego w kuchni, tego w kuchni można łatwo rozwalić. To było zajebiście łatwe, nie? To było takie łatwe, że flaki mnie rozwaliło. Wszędzie wokół. Ich jest więcej! No. Czemu? Czemu tam było dwóch? Jeszcze pies. Czemu ten mnie zabił? Bo nie trafiłem. Dobra, czekamy na psa. Jeb go! Teraz tych tutaj. Ich dwóch naraz sprzątnę. Albo żadnego. I sam zginę. To jest właśnie ta gra. Cały czas się ginie. Piesek. Jeb. Dobra. Teraz wyczekać, dobrze. Okej. Nożem szybciej kończy akcję. Jest ogłuszony. O, nie ogarnął, co się dzieje. Dobra, tutaj trzeba to zrobić lepiej zdecydowanie. Stanę sobie za tym. Jeb go.
Jeb go. No kurde. Myślałem, że nóż mi zabrał. Dobra, nie żyje. A z tymi może sobie poradzę w taki sposób. Mam nadzieję. Będzie szedł jakiś? No to zamknie drzwi po prostu. Dobra. Świetnie, udało się to jakoś zrobić. Mamy DJ-kę. Halo. Gramofon. Gdzie mam iść? Na górę. Mogłem lepszą broń wziąć. Teraz już za późno. O, tu ten leje. Jeb go. Aha. Aha. No to jego tak. Pamiętam tą akcję, tutaj będzie też ciężko. A. Właśnie dlatego. A, nie ogarnął nawet. To było takie świetne, że normalnie połowę ich rozwaliłem. Siema. Tylko mi broni zabrakło. Nie ta strzelba. Nie chcę tej, to jest słaba. Ta jest dobra. Tam to nawet nie weszło. Trzy strzały i żaden nie wszedł. Pasmo porażek. Jak on tu przeszedł? Nie, to jest dobre, to ja muszę ten pomysł tutaj zrealizować. Nie chcę tego, wywalaj to. Okej. Co już? A, podniósł się i poszedł dalej. Nie żyje, nie żyje. Zatem mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięciu wyeliminowanych gości. Jakaś lepsza broń ta jest. Ma świeżutkie naboje. Tego tutaj można łatwo dostać. Ale to spieprzyłem. Nie no, nie wybaczę sobie jakieś teraz taką akcję. Po prostu skrzanie. Za dobra akcja, żeby taką spieprzyć. Ło! Jeee! No.
Nie wiem, jak to się udało zrobić, ale się udało zrobić. Mamy jeszcze... Dobra, tutaj nie żyje ten już, więc jesteśmy na podobnym poziomie co wcześniej. Można by było tego jakoś lepiej rozwalić. Bo wyjdzie mi stąd, wyjdzie mi stąd i będę miał troszkę przesrane znowu. Ale nie wiem, jak to zrobić. Dobra, może tak. Tak. Tylko tutaj. Dobra. Gdzie jeszcze jest? Tam są jeszcze, dobra. Myślałem, że jeszcze gdzieś w tym pokoju miałbym przesrane. Ale i tak mam przesrane nadal. No. Udało się. Rozdział ukończony. Spadamy do samochodu. W sumie ten szybszy ruch mało dał tutaj. Lepsze by były tutaj te pięści, które zabijają na strzała. Trzeba pomyśleć następnym razem. Jaka ocena? To było świetne po prostu. Miałem dużo kombosów. Jakieś A może. C minus? Żenada. Głupia gra. Nie umie oceniać w ogóle. Jak system edukacji w Polsce tak samo działa. Niesprawiedliwie ocenia. Nowa maska. Penis, znaczy Denis. Wilczur jakiś. Dobra, mamy znowu tą pizzerię. I znowu tego gościa. Dobry wieczór, jak leci? Jakiś nieobecny jesteś. Co cię martwi? Żyjemy w trudnych czasach, wiem coś o tym. Nie mam ostatnio zbyt wielu klientów. Może przyszła im ochota na pizzę. Może przeszła im ochota na pizzę. A może nadszedł czas, żeby zwinąć interes. Tak czy siak, oto twoje zamówienie. Trzymaj się. Kurde, jak się ten tekst tak rusza, to czasem rozmazuje mi się przed oczami. Dobra, 13 maja. No, laska w wannie, idziemy. Halo, nie mogę. Bez sensu ta gra. I nic innego też nie widzę, żeby tutaj było. Chyba że coś tutaj na stole jest, o. Ale też nie mogę kliknąć w ogóle. Zatem idziemy od razu do wiadomości, zrobimy sobie jeszcze jedną misję. Cześć, tu Don z hotelu Blue. Będziesz nam dziś potrzebny. Nasza recepcjonistka, kurwa mać, wzięła wolne, problemy żołądkowe.
Tak się składa, że gościmy dziś grupę VIP-ów. Postaraj się umilić im pobyt. To sprawa najwyższej wagi. Do roboty. Klik. Mówię, że mi się tekst rozjeżdża. Lecimy do samochodu. O, a to kto? Halo. Je. Nie mogę. Szósty chapter. Szósty. Tak. Mamy tą maskę wilka, co nadaje? Zacznij z nożem. O, to może się przydać. Tylko... O, nie widzę przeciwników. Tam w holu dalej. Dobra, nikogo nie ma. To jest jakiś czarny. O, pierwszy czarny. Wszyscy są biali przecież. A nie, był jeszcze jakiś czarny ten boss wielki. Tu ile broni w ogóle, niepotrzebny mi ten nóż. Znowu. No, fajnie. Nie tego! No, zablokowało mi się. Rozwalmy go nożem. Po cichu, żeby sobie akcji nie schrzanić. Znowu mi się zablokował celownik na tamtym jednym. I wyszło troszkę nie tak jak chciałem. Rozwalmy najpierw wszystkich. Ło, jak szybko to było. Szybko się zadziało. Strzelba? No dobra. Dojdzie jakiś? Tego nie mogę zabić. To jest dwóch takich mniejszych chujków. Oni mogą mnie bić? <gasps> Mogą mnie bić i to jak? Tam jeszcze jeden stał gdzieś z tyłu. Jakiś hotel wypasiony. Przeładuj. Nie da się. Ten już wycelowany jest we mnie. Właśnie. Celują. Dziady jedne. Tamten też był wycelowany tam, gdzie nie widać nikogo. Jak to zrobić? Zawsze jakiś sposób jest. Czemu on tu nie wyszedł? Ten to w ogóle easy. Jakby mnie zabił, to by była siara. Który jest tutaj? O, tam siedzą jeszcze.
Głupie drzwi. Jeb, no. Chyba najlepszy sposób, póki co. Nie żyje. Tu mamy jeszcze jednego i to chyba ostatni. Dobra. A co z tymi? Czy to są jacyś... Nie. Oni tutaj nie mają chyba nic do powiedzenia. Czy jeszcze jakiś żyje? Nie chcę tutaj niespodzianki mieć. Aha. Tu też mogę zabić, tylko nie mogę w nich celować tak normalnie. Teren czysty. Wezmę sobie broń, może tą broń, bo jest ciekawa, ma dużo naboi, ale szybko strzela. To jest winda. Jak tutaj to wygląda? Tak to wygląda. Schowam się za tym. A, przez to mogą strzelać, to tędy pójdę, o, właśnie. Ej, ale panie, weź broń. No nie mogę wziąć broni. Serio? Ło, w sumie podobny ryj do tamtego. Z naszego domu. Dobra, jest balkonik, ale mamy kolejną spluwkę, też fajną. Dobra, tu jest jeden na tym balkonie, więc może nie żyje. Bierzemy to. 4 combo. I nie mam nabojów. Akurat. Właśnie tak wyszło. Dobra, spadaj z tym głupim ryjem. No jak, no zamiast strzelać normalnie, to w drzwi strzelam, no. Albo w ścianę. Bez sensu. Co to jest? To jest coś? Nie, to nie jest nic. Uuu, i teraz straciłem broń. Nie, dobra. No znowu, co to ma być? Ja nie pojmuję tej gry.
Mam cały czas oglądać mordę tego sprzątacza, no. Bo już nie mogę mówić. Broń. Tu spokojnie. Jep. Teraz zaczyna się okres frustracji. Okres, w którym będę więcej wulgaryzmów używać. Będę więcej na przykład walić w biurko. Być ogólnie agresywnym bardziej. Ponieważ zaczęły się problemy i to takie banalne. Gdzie ten gość jest? Czemu on tu jest? Zróbmy to jakoś porządnie. Dobra. Nie żyją. Ten na sraczu siedzi. Tutaj tych dwóch stąd wyszło i przyszło tutaj. No dobra. Świetnie. A się wyżyłem jeszcze. Biegnij do samochodu. Na to czekałem. Okej, rozdział ukończony. Oceny wysokiej się nie spodziewam. Mamy nową broń. Ocena A minus. Jak to A minus? Strzelec wyborowy, narażenie się, podwójne narażenie się, potrójne narażenie się, poważne narażenie się, potrójne narażenie się, podwójne narażenie się, 5 razy combo. No cóż. George. Aha, i znam tą maskę, ona pozwala jeździć po wiele większym terenie po prostu shiftem. Rozejrzeć się po mapie, jeżeli nie po całej mapie. Nowa broń to rewolwer Magnum. Okej, mamy sklep z kasetami. Hej braci, miło cię widzieć. Śledzisz ostatnie wiadomości na temat tych zabójstw? To ściśle tajne, nie możesz pisnąć ani słowa. Mam przyjaciela w policji. Powiedział mi, że krążą różne plotki. Mogło być dwóch sprawców, a może nawet cała banda. Grupa ludzi w maskach, rozwalających ruskich. Motyw? Jak z filmu, co nie? Coś niesamowitego. Dobra, wybierz sobie jakiś film. Na koszt firmy od czego są przyjaciele. Cała banda, albo nawet kilku gości. No, nieźle mnie tutaj oceniają. Nikt się nie spodziewa, żaden nie wie, że to ja.
Dobra, 23 maja, 89 rok. A gdzie poszła ta? O, tutaj jest. Możemy pogadać? Nie możemy. Ale dobra, to by było na tyle w tym odcinku, więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do kolejnego wkrótce. Na razie.